Cześć! Dziś szybko, krótko i na temat, jak chyba jeszcze nigdy.
Bez przesady.
Po pierwsze o ramówce wakacyjnej, po drugie o kursie wakacyjnym, kursie online. I po trzecie, gdzie szukać materiałów, żeby w te wakacje nie stracić kontaktu z językiem angielskim, nawet jeżeli planujecie, nie wiem, 2 tygodnie leżeć na plaży. Jedziemy! Wakacje 2020, czyli wakacje póki co najciekawszego chyba roku, w jakim mi przyszło żyć. Póki co. I po angielsku to byłaby fantastyczna okazja do użycia czasu present perfect. Ale dziś nie o tym, nie o tym.
Bez przesady.
Co się będzie działo w te wakacje na kanale Rock Your English? Po pierwsze, dużo relaksu, bo relaks jest ważny, nawet jak chcesz się czegoś nauczyć. I bo tak. I w związku z tym relaksem do końca sierpnia filmy będą pojawiać się raz na 2 tygodnie. Czyli jak co roku w wakacje. Czasem jak mnie może coś bardzo natchnie, to częściej, ale z tym natchnieniem to różnie bywa, więc... I w tej ramówce wakacyjnej filmy będą o tematyce różnorakiej. Oczywiście okołojęzykowej, ale raczej nie o gramatyce.
Bez przesady.
Ja oczywiście kilka pomysłów już mam, ale jakbyście mieli jakieś konkretne pomysły, jakieś konkretne oczekiwania, to piszcie w komentarzach. Zobaczymy, co się da zrobić. No i druga rzecz, kurs online. Kurs w sensie lekcje. Nie jest chyba jakąś straszną tajemnicą, że udzielam lekcji języka angielskiego. Zdalnych lekcji. 1 na 1. Zainteresowanie jest bardzo duże, bardzo mi miło i cały czas rośnie. Naprawdę bardzo mi miło. Niestety, pomimo tego, że bardzo nie lubię odmawiać, doba ma pewną ograniczoną liczbę godzin i nie da się ponadto wyskoczyć, bo tak, w efekcie odmawiam Wam regularnie, choć bardzo tego nie lubię. Kiedy do mnie piszecie, kiedy do mnie dzwonicie, codziennie przynajmniej kilku osobom. Niestety dla nowych uczniów nie mam czasu. A jeżeli mam, to na przykład gdzieś w grudniu, styczniu, marcu przyszłego roku.
Bez przesady.
I dlatego tak sobie pomyślałem, że może zorganizuję zajęcia grupowe dla wszystkich zainteresowanych. Bo tak, a co? Nie będzie to kurs gdzieś tam nagrany, a wy za jakąś tam opłatą dostaniecie do niego dostęp. Nie. Będą to normalne zajęcia na żywo, prowadzone przeze mnie. Każdy uczestnik dostanie link i będzie w nich brał udział. Na początek kurs wakacyjny, bo wakacje to dobry moment, żeby się wziąć za siebie. 8 spotkań raz w tygodniu, 60 minut każda. A jak trzeba będzie, to nawet troszkę dłużej. I podczas tych wakacji będzie to głównie taka wielka powtórka gramatyczna. Ale nie tylko. Porozmawiamy o tym, jak się uczyć, skąd się uczyć i co zrobić, żeby ta nauka nas za bardzo nie bolała. Koszt jednej lekcji to 25 zł.
Czyli okrągłe 200 zł za cały wakacyjny kurs. Całe wakacje. Z językiem angielskim. Ze mną. Bo tak. Całe w sensie raz w tygodniu. I ja wiem, wakacje, nie wiem gdzie będę, nie wiadomo co będę robił. Spokojnie. W takiej lekcji będzie można wziąć udział nawet leżąc sobie na plaży z jakimś napojem w ręku. Wystarczy mieć ze sobą telefon. A jak was znam, i w sumie jak znam też troszeczkę siebie, to telefon zawsze gdzieś będzie pod ręką, nie? Bo tak, szczegółowy plan kursu udostępnię już wkrótce. A zainteresowanych, tych, którzy chcieliby się jeszcze o coś dopytać, albo tych, którzy chcieliby się już zapisać, odsyłam serdecznie na adres kursy@rockyourenglish.pl. Tam zbieram zapisy. I co wy na to? Ramówka wakacyjna jest, kurs wakacyjny jest, no to jeszcze jedna rzecz. Często dostaję od Was pytania, gdzie szukać jakichś artykułów, filmów, książek anglojęzycznych, żeby uczyć się samemu, ale nie z podręczników, tylko tak samemu na autentycznych, prawdziwych materiałach. Czy mogę coś polecić, czy mogę polecić jakieś strony, gdzie można to wszystko znaleźć? I ja mogę, tylko niestety trochę nie za bardzo mam czas, żeby odpowiedzieć wszystkim. Ale tak jak powiedziałem, mogę, a w dodatku bardzo chcę, więc rzućcie sobie okiem na opis tego odcinka. Tam jest całkiem sporo pozbierane przeze mnie, poszeregowane. Bierzcie i uczcie się. Bierzcie i chłońcie. Czytanie, oglądanie, słuchanie autentycznych, prawdziwych materiałów anglojęzycznych to fantastyczny sposób na naukę. Fantastyczny sposób na to, żeby sobie to wszystko jakoś poutrwalać i sprawdzić się w praktyce. A przy okazji można się strasznie dużo ciekawych rzeczy dowiedzieć o świecie. Można odpocząć i zrelaksować się, ale tak produktywnie. No. Jakieś pytania? Zapraszam do sekcji komentarzy. W wolnej chwili zapraszam też na Instagrama Rock Your English, Facebooka Rock Your English. Zapraszam serdecznie na Patronite'a. Zapraszam w ogóle do wspierania kanału. Tam gdzieś jest teraz taka fajna opcja wesprzyj. Fajna. Rzućcie okiem. I co? I bawcie się dobrze. To będą dobre wakacje. Do zobaczenia już wkrótce. Na przykład na moim kursie. Albo po prostu tutaj na kanale. Dziękuję bardzo serdecznie. Rock Your English!
Bez przesady.